Słońca promyk, loczek blond, ciągle gdzieś goni, loczek blond, ten loczek blond to nasz największy skarb.
Co za kurwiszon?
Daję za złotówki. Chciałbyś skorzystać?
Nie, ale możesz tu usiąść.
Jestem Ron. Ron Rudapała.
A ja Kary, Karry Muotter.
Ty, no, wiesz, ten tego, chyba narobiłem w majtale.
Why?
Bo śnieg.
Ale, gówno.
Elo, elo, trzy dwa zero.
Sorry, mam mrożone gówno.
Biorę siki Weroniki.
Skąd on ma tyle forsy?
Przyniosłem drewno, scyzoryk i stringi mojego brata. Mmm, żabki w gównie.
Smakowałyby mi dalej, gdyby mama nie dała mi jednej na obiad. Chlup.
Olej żabę, patrz na kartę.
Mam owłosionego inaczej Pokemona.
Wracaj do Pokibela!
O, puścił focha z przytupem i melodyjką.
Nie, baterie się wyczerpały.
Wyjada mi orzeszki.
Uuu, orzeszek.
Chrupiące, bo z woreczka.
Cześć, Bobra! Tak!
Who are you? Szesnaście?
Pal się!
Chrupek, siki. Pedał może? Hermiona wysrać się teraz może.
Czy ty myślisz, że to mnie może obrazić?
To masz rację.
Nazywam się Chory Maremiona.
Gdzie jest łazienka?
W kiblu pokazać ci, jak się wywija różdżką?
Siur. A ty masz kwasa pomiędzy zębami. Wiedziałeś? O tutaj.